Wiecie co? Kiedyś to były czasy. Teraz to oczywiście już nie ma czasów. Kiedyś, jak byłam jeszcze w podstawówce, z niecierpliwością czekałam na początek wakacji, jak chyba każde dziecko. Brałam udział w apelach organizowanych z tej okazji i do tej pory pamiętam, jak rok w rok przychodziłam ubrana na galowo, męczyłam się niemiłosiernie w upale i wcale nie lepiej czułam się po prawie dwugodzinnej uroczystości odbywającej się oczywiście w dusznej hali sportowej. Wiadomo, dyplomy, podziękowania i po tradycyjnym ostatni raz z moją klasą, dedykowanej absolwentom, którzy się nawet nie lubili, niczym na szkolnej dyskotece, wreszcie można było rozpocząć wakacje. Teraz jestem po pierwszym roku zdalnych studiów, ale na wakacje przestałam czekać już w gimnazjum. Można powiedzieć, że wtedy umarło moje wewnętrzne dziecko. To właśnie wtedy zaczęłam częściej słyszeć: mam nadzieję, że będziesz się dobrze bawiła, a rzadziej baw się dobrze. Zastanawiałam się, czemu tak jest, a odpowiedź jest prosta, choć nieoczywista. Wraz z wiekiem stajemy się ludźmi oczekiwań. Największe mamy w wakacje, ponieważ właśnie z okresów dziecięcych wspomnień mamy najlepsze wspomnienia. Ale zamiast podświadomie, tak jakby chcemy do nich podświadomie wracać, jednak zamiast to zrobić, mamy nadzieję, mamy oczekiwania, że wypoczniemy wreszcie w wakacje, opalimy się, poznamy nowe osoby. Ogólnie mamy oczekiwania, że dobrze spędzimy czas. I finalnie co roku kończymy niezadowoleni bądź nienasyceni. Pogłębiamy w sobie dorosłego człowieka oczekiwań. Mówimy, że kiedyś to było, ale zapominamy, że teraz też może być. Dziękuję.